Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj przed państwem, przede mną osoba, z którą już dawno chciałam porozmawiać. No i teraz nadarzyła się okazja, bo mamy 25 lat istnienia Bramatu, czyli 25-lecie tego wydarzenia. Przed państwem Grzegorz Rutkowski.
Dzień dobry Państwu.
Stary wyjadacz teatralny. Grzegorz, ty pamiętasz wszystko, jeśli chodzi o Teatr Brama.
Prawie wszystko, Kamilka, bo no jestem właściwie od początku. Tak stażem to chyba jestem najstarszy, bo pamiętam, jak Daniel przyjechał, zebrał pierwszą ekipę i coś się zaczęło dziać pod kątem teatralnym w Goleniowie, w Bramie Wolińskiej.
Ty pamiętasz ten moment, kiedy ten teatr mieścił się w tym pomieszczeniu na samej górze Bramy Wolińskiej, gdzie mieściła się też garderoba Iny.
Oczywiście. <laughs> Tak.
I jeszcze tam były przeróżne gadżety związane z Wiesławem Krause, więc tam po prostu w jednej izbie był cały Dom Kultury.
<laughs> Były. Był cały Dom Kultury i troszeczkę przestrzeni na to, żeby Daniel mógł cokolwiek zacząć robić.
I jak to się zaczęło? Jak ty w ogóle spotkałeś się z Danielem? Jak wasze drogi się skrzyżowały?
Nasze drogi się skrzyżowały w ten sposób, że była ta taka pierwsza grupa i ta pierwsza grupa zrobiła pierwsze przedstawienie razem z Danielem. I w tej grupie była moja serdeczna przyjaciółka Ania Paweł, teraz po mężu Anna Bizunowicz. I to tak naprawdę ona mnie poznała z Danielem, wciągnęła i zachęciła.
I co? I ty tak od razu pomyślałeś, a w ogóle ile miałeś lat? Bo ja myślę, nie wiem, czy dobrze myślę i nie wiem, czy dobrze pamiętam, że ty byłeś w 8 klasie szkoły podstawowej.
Nie, Kamilka, nie. To była druga klasa chyba liceum. To było jakieś 16 lat, tak.
Tak?
Tak.
Ja myślałam, że to już się tak gdzieś w 8 klasie zaczęło.
Nie, to była jakaś połowa liceum.
Połowa liceum i Daniel tak przyjechał, poznaliście się i mówi, ty słuchaj, Krzysiek, taki fajny jesteś w ogóle, to chodź tam może w teatrze pograsz.
Wiesz co, <laughs> dokładnie nie pamiętam, jak to było, natomiast zaczął przygotowywać kolejne przedstawienie i nie jestem pewien, czy najpierw to była pierwsza wersja Żołnierza Królowej Madagaskaru.
Tak, to było pierwsze przedstawienie, bo ja pamiętam, jak nawet nie wiem, jak to się było, w jakich okolicznościach ja się tam znalazłam. Ja myślę, że ja po prostu byłam wtedy obecna w Domu Kultury i ktoś mi powiedział, ej, chodź, bo ty tam na górze przedstawienie jest.
Mhm.
<laughs> I tak to się zadziało.
Aha. <laughs>
Więc ja to widziałam.
Mhm.
To jeszcze takie przed Premierowy przed publicznością w GDK-u i ja mówię, wow, jakie to jest wow. Ja widziałam wtedy Anię, która śpiewa.
Mhm.
W życiu bym się nie spodziewała, że ciebie zobaczę jako aktora, że ją zobaczę jako aktorkę i to mnie tak głęboko wzruszyło.
No.
I teraz zastanawiam się, jak... No dobra, no był pierwszy spektakl i co, wreszcie stwierdzili, że zakładacie teatr?
No powoli jakoś tak. Powoli, no może to na początku nie były jakieś wielkie słowa, że zakładamy teatr. Przynajmniej takie są moje odczucia, ale to było bardziej takie no kółko teatralne. My się ze sobą po prostu bardzo zaprzyjaźniliśmy. Zaczęliśmy wszyscy dobrze ze sobą się czuć. Zrozumieliśmy, że zaczynamy robić coś, co może się podobać ludziom, a my się w tym bardzo dobrze czujemy. I te więzi się po prostu zacieśniały. Zresztą mimo to, zobacz, jak to wszystko ewoluowało teraz.
No.
Jest stowarzyszenie, to jest olbrzymia po prostu wręcz instytucja.
Grzegorz, to jest 20, to jest ćwierć wieku. Ja nie wiem, czy ty sobie zdajesz z tego sprawę, że wy już na zawsze będziecie częścią i historią tego miasta.
To jest ćwierć wieku. Niesamowite, prawda?
Gdziekolwiek się nie poruszycie, gdziekolwiek nie przeprowadzicie się, czy nie będziecie wystawiać swoich sztuk, wy nadal będziecie z Goleniowa.
Tak, tak. I to jest wspaniałe, bo to też jakby niesie ten Goleniów na zewnątrz. Przez tych ludzi, którzy przewinęli się przez ten teatr. Bo tak samo moja historia wygląda w ten sposób, że ja byłem w teatrze, potem wyjechałem na studia do Warszawy, tam zacząłem jakąś karierę swoją i nie było mnie przez jakiś czas w Goleniowie.
Ale ty zawodowo nie jesteś aktorem.
Zawodowo nie jestem aktorem.
Tacy aktorzy są najlepsi. <laughs>
<laughs> Dziękuję.
Tacy aktorzy są najlepsi. Ci zawodowo tacy, wiesz, poukładani, to właśnie to trzeba czuć, że raczej aktorstwa. Czy da się tego nauczyć?
Ja nie wiem. Moim zdaniem nie da się nauczyć pasji. No, albo się coś kocha i ma się wzgląd na coś i chce się coś robić, to jest super. Dla mnie to jest podstawa. Natomiast na pewno da się nauczyć pewnych technik teatralnych, nie wiem, choćby dykcji.
No to się da wypracować, ale
Da się wypracować takie rzeczy jak, no nie wiem, stanie w świetle na ścianie, na scenie, albo poruszanie się po tej scenie, albo kontakt z drugim aktorem. To są rzeczy do wyuczenia, no po to są też szkoły teatralne. Natomiast no, trzeba to po prostu czuć i lubić. To jest, ja uważam, najważniejsze.
ty się czujesz aktorem?
Jak jestem na scenie, to tak.
Tak, czyli w życiu nie grasz.
<laughs> Tak. Natomiast nie, w życiu nie gram. W życiu staram się być szczery, autentyczny i żeby mnie ludzie brali takiego, jakim jestem.
No i a jak to, też mnie to bardzo zastanawia, jak Daniel ma jakąś taką, żarówka mu się zapala, tak?
Mhm.
Ma pomysł i mówi, słuchajcie, mam pomysł tutaj na taką sztukę i obsada, i szuka obsady i mówi do ciebie, ty słuchaj, to zagrałbyś tego czy tamtego, a ty masz taki dylemat, że to ci nie pasuje, że nie czujesz się, czy bierzesz co dają?
Oczywiście, że biorę co dają. <laughs> Ale tak na poważnie to zależy od spektaklu i rodzaju tego spektaklu. Bo jak robiliśmy, nie wiem, czy widziałeś spektakl Wśród naszych, to to był zupełnie aktorski spektakl, gdzie my jakby budowaliśmy całą konstrukcję tego spektaklu, przynosiliśmy teksty, piosenki i staraliśmy się zbudować jakiś obraz czegoś, coś przedstawić. Więc to jest troszeczkę odwrotna sytuacja niż ta, w której robisz spektakl na podstawie jakiegoś konkretnego scenariuszu, jak na przykład teraz będziemy na Bramacie przedstawiać Hamleta ze wsi Głuchej Dolnej. No i wtedy rzeczywiście te postacie są nakreślone przez ten scenariusz i tego, kto to napisał. No i wtedy trochę tych ról jest do rozdania. No i to no, oczywiście Daniel decyduje, tak?
A zdarzyło ci się tak, że zapomniałeś tekstu i musiałeś improwizować?
Kamila! <laughs> Nigdy! <laughs> To się nazywa w teatrze i na scenie szyciem. Jak po prostu czegoś zapomnisz, no to szyjesz. Musisz się odnaleźć w sytuacji, wiedzieć, do czego dążysz. No, zawsze musisz wiedzieć, po co ty w ogóle jesteś na tej scenie i co ty masz przekazać. Więc jak ty wiesz, po co jesteś na scenie i co masz przekazać i z kim ty jesteś na tej scenie i co wy macie zrobić, to nawet jak zapomnisz tekstu albo przeinaczysz, to ten partner, z którym grasz, to on ci pomoże.
Połapie się.
Połapie się, wyciągnie albo zada tak pytanie, żebyś mógł sobie sam odpowiedzieć. I dalej leci.
Czy trudno być aktorem?
<laughs>
Czy trudno, wiesz, odnaleźć się w tym wszystkim? Bo życie jest życiem tak naprawdę. Masz obowiązki, masz swoją pracę, no i takie poświęcanie się bez reszty tej pasji.
Mhm.
Jak to wygląda?
No, czy trudno jest być aktorem, to pod tym kątem, jak mnie pytasz, emocjonalnym takim, to na pewno dla każdego jest to co innego, bo każdy...
Tak, bo tu jednak no, wcielasz się w jakąś postać. No, ty jesteś Grzegorz, ty jesteś Grzesiek.
Tak, tak. <laughs>
Ty na co dzień nie jesteś
Władysławem Mąckim, dajmy na tam do licha.
na przykład, no. Do licha. <laughs>
<laughs> Natomiast no, to jest wspaniała zabawa, wcielanie się w jakiś charakter, znajdowanie tej postaci, myślenie o tym, jak ta postać by zareagowała w takiej, a nie innej sytuacji, bo to tę postać całą buduje. Jakie ta postać ma emocje, jaki ma charakter, jakie ma cechy, jakie ma nastawienie do drugiej postaci, jakie są relacje między postaciami. To wszystko jest super. I czy trudno być aktorem, no to każdy powinien, kto gra, no pewnie inaczej odpowie na to pytanie.
A czy tobie jest trudno?
Bywa, dlatego że, ale to dobrze, bo najgorzej jakby przychodziło mi łatwo wszystko.
Bo mi się wydaje, że to jest dla ciebie takie lekkie, takie, wiesz, tak wyszedł, powiedział, zaśpiewał, zatańczył, poszedł.
<laughs> A to... Nie, to pięknie dziękuję, jeżeli jest taki odbiór twój. Natomiast to tak nie jest, no to, bo to są jednak godziny prób i godziny pracy, i godziny zastanawiania się nad charakterem i nad tym, w którym miejscu musisz dokładnie stanąć na scenie, żeby złapać kontakt z widownią. Musisz po prostu tak stanąć tyłem na scenie, żeby wyglądało, że stoisz przodem. <laughs> To wszystko jest, tak, jest do wyuczenia.
No nie, to jest sztuka.
Natomiast no, mówisz, czy łatwo? No zawsze jest trema. Trema jest zawsze, ale najważniejsze, żeby była taka trema, albo żeby tą tremę przekuć w taką tremę, która jest mobilizująca, a nie która cię ciśnie w środku i nie potrafisz, no i jesteś po prostu spięta, nie? I jak jest na początku taka lekka tremka, a na scenie słychać, na widowni słychać już szmerek, no to to jest taka adrenalina naprawdę. I wtedy jak się wychodzi na tą scenę, ja to najlepiej się czuję, jak spektakl już jest troszeczkę ograny. Czyli po, nie wiem, kilku, kilkunastu razach grania spektaklu, to już jest zabawa tym spektaklem, bo coraz mniej musisz pamiętać, a coraz więcej jakby masz takiego flow i takiej zabawy i też z innymi aktorami.
No, a nie nudzi cię to, jak 15. raz wystawiasz to samo?
Absolutnie, to jest jeszcze bardziej podniecające, dlatego że to za każdym razem jest zupełnie co innego. No ja mogę ci podać przykład. Teraz graliśmy 3 sezony Żołnierza Królowej Madagaskaru.
To za każdym razem dla mnie jest pasjonujące, dla widza i ja tą sztukę uwielbiam. Może dlatego, że jestem sentymentalnie z nią związana, bo widziałam ten pierwszy raz.
Mhm. Tak, ale ona sama w sobie jest przecież bardzo, bardzo fajnie napisana i zabawna, życiowa.
Życiowa. I życiowa, to jest bardzo życiowa sztuka.
<laughs> Tak, tak. No i w tym Żołnierzu graliśmy kolejny raz i ja mam tam dialog właśnie z Maćkiem Ratajczykiem, którego serdecznie pozdrawiam.
No,
I ten dialog od pierwszych tych grań do ostatnich, on bardzo ewoluował.
Maciej Ratajczak to ja go pierwszy raz zobaczyłam w czymś takim, bo ja w życiu nie myślałam, że on jest aktorem.
Naprawdę? Ale on przecież nie widziałaś go wcześniej w Zabawie?
Naprawdę.
Z Markiem Kościółkiem i z Pawłem Danilewiczem?
Ja nie wiedziałam, że to on, to on.
To on, to on.
To on, to on.
<laughs>
Nie, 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 no właśnie nie zaskoczyła mi teraz, jak grał młodego Mąckiego.
Mhm.
Chociaż dziwiłam się, dlaczego on gra młodego Mąckiego, bo z racji chociażby zarostu wyglądał na starszego.
Naprawdę? Ale no, Maciej jest ode mnie 10 lat bodajże młodszy.
Tak. Tak. I no świetnie, w ogóle ta sztuka jest świetna, taka bardziej trafiająca i taka no, powiem, prosta do ludzi, bo nie każde przedstawienie, zwłaszcza te uliczne takie performance'y, no to tutaj to różne są opinie, tak jak z każdą sztuką, nie?
No, tak jak ze wszystkim, no, albo się komuś coś bardziej podoba, albo się mniej podoba. No, ta sztuka jest bardziej klasyczna, jest farsą, więc z pewnością jest łatwiejsza do przyjęcia dla ogółu odbiorów niż coś takiego, nie wiem, no może bardziej takiego zupełnie autorskiego i bardziej takiego próbującego jakieś nisze teatralne.
Ja cię zapytałam o pracę aktora i jak to wszystko wygląda tak trochę od zaplecza, bo ludzie jak przychodzą na spektakl, to czasami nie zdają sobie sprawy z tego, ile czasu trzeba poświęcić na to, żebyśmy my zobaczyli powiedzmy godzinę czy dwie.
Mhm.
To są miesiące.
To są miesiące, ale najcięższy jest tydzień przed premierą. <laughs>
To jest taka spina, dopinanie wszystkiego.
To jest spina, dopinanie wszystkiego, a czasami to jest przewrócenie wszystkiego do góry nogami. I dopiero wtedy jest spina. Natomiast no jeżeli ma się wspólny cel do osiągnięcia i wyznaczy się konkretny termin, że robimy to i to wtedy i wtedy i proszę, ustalamy, że tutaj mamy premierę, no to każdy się spina i do tego celu wspólnie dąży. I oczywiście, że tak jak ja mogę powiedzieć teraz ze swojej perspektywy obecnej, gdzie ja jestem w części teatru, którą jest grupa dorosłych tak zwana, no to jak sama nazwa mówi, grupa dorosłych, nikt nie jest zawodowym aktorem, każdy gdzieś pracuje. Niektórzy mają mniejsze, większe dzieci, rodziców, matki, rodziny i różne sytuacje życiowe. Natomiast no, staramy się wszystko tak zorganizować, żeby, nie wiem, co wtorek o tej 19 się spotkać, albo częściej przed spektaklem, jak są próby, chociaż dram się nigdy nie uniknie, wiadomo, bo to jeden
Ale wiesz, to
pociąg do Radomia.
tak, pociąg do Radomia.
Też te pociągi, takie klimaty są, nie? Takie no.
Tak, tak.
Zawsze taka refleksja, uważaj, bo ci pociąg odjedzie w życiu.
Tak, tak. Ale bardzo mi się podobało, jak właśnie wspomniałem o tym spektaklu, który Daniel reżyserował, Zabawa, gdzie właśnie gra Maciek Ratajczyk, Paweł Danilewicz i Marek Kościółek. I grali tutaj na rampie i przejeżdżał pociąg. Więc oni się umówili między sobą, że jak będzie jechał pociąg, to robili taki gest i wracali do dialogów. Strasznie fajnie im to wyszło. Widownia po prostu tak zacieszała z tego.
Ale oni wiedzieli, że o tej porze będzie pociąg nadjeżdżał?
Nie, nie wiedzieli. Po prostu się umówili, że jak będzie jechał pociąg, to oni przerywają i wracają z powrotem do tematu.
A, okej.
I zdarzyło się 2 czy 3 razy, że w przeciągu tej godziny czy półtorej przejechał pociąg. No i ten efekt był niesamowity.
No, bo są dobrzy aktorzy.
No, oczywiście.
Są wspaniali, wspaniali ludzie w ogóle.
<laughs> Oczywiście.
Te lata z teatrem, czy one cię nauczyły dyscypliny? Bo już wszystkim się wydaje, że teatr to jest taka zabawa i tam wiecznie tylko ludzie chichrają się, bawią, ale czy to cię nauczyło dyscypliny?
Mhm. Znaczy, dyscyplinę taką jako dyscyplinę to wyniosłem z domu i ze szkoły, <laughs> wiesz, jak
Kiedyś, proszę Państwa, można było ze szkoły dyscyplinę wynieść.
kiedyś tak. <laughs> Tak, natomiast nauczyło mnie na pewno pracy takiej i takiej, w sensie takim nad sobą. I w pewnym sensie jakiejś dyscypliny też, bo ta praca nad sobą daje potem jakąś dyscyplinę i jakieś ramy, gdzie ty wiesz, że, nie wiem, mówię pod kątem tego aktorstwa, że musisz się nauczyć tekstu, musisz przyjść na próbę, musisz wiedzieć, co masz robić, no nie możesz też zawieść innych. Musisz być dyspozycyjny na spektaklu, przed spektaklem, po spektaklu.
Czyli poplanować sobie życie w taki sposób, żeby było zorganizowane.
Tak, ale jeszcze tak. I to jest pewien rodzaj dyscypliny, no bo tak jak wspomniałem, do tego dochodzi jeszcze no, życie prywatne, życie zawodowe, tak, no, dorosłych osób.
No oczywiście. I tak wszystko połączyć w jedno, no to trzeba to kochać.
No trzeba kochać, trzeba kochać.
Nie ma innego wyjścia.
Jak jest bramat, tak jak teraz na przykład, to no, widzimy się codziennie i po wiele godzin. I to też no, przyjeżdżają setki osób do Goleniowa, to wszystko trzeba zorganizować.
Bo BRAMAT zaczyna się oficjalnie 24, ale my już tu mamy cały czas gości.
Tak. Tak, pierwsi goście przyjechali bodajże wczoraj czy przedwczoraj. Przygotowują się do grania, do spektakli, a to wszystko trzeba było wcześniej zaplanować. To trzeba było tych gości zaprosić, poukładać program.
Nie wiem, znaleźć noclegi w Goleniowie, co nie jest łatwe. Znaleźć cateringi, znaleźć jedzenie. To jest sztab ludzi, którzy nad tym pracują. Tymi ludźmi, którzy przyjadą do Goleniowa, też się trzeba opiekować. To nie jest tak, że przyjedzie zespół, no i nagle zainstaluje się na scenie. Tę scenę trzeba przygotować scenografię, światła. To jest bardzo duża praca. Wielu, wielu, wielu osób, Teatru Brama, przyjaciół, całego stowarzyszenia.
Patrząc na repertuar całego Bramatu w tym roku jubileuszowym, to moim zdaniem każdy tam znajdzie coś dla siebie.
Zdecydowanie.
A co ty byś polecił?
Ja oczywiście polecam Hamleta we wsi Głucha Dolna, gdzie gram. To jest przedstawienie spektakl grupy dorosłych. W zeszłym roku mieliśmy premierę. Bardzo zabawne, bardzo życiowe i piękne przedstawienie. I cieszę się, że tak ono w takim kształcie powstało i tak wyszło. Nie wiem, czy ty miałaś okazję być na tym przedstawieniu.
No właśnie nie miałam, ale mam zamiar. Ja mam zamiar prześledzić sobie w tym roku ten Bramat tak od A do Z.
Zapraszam. Super.
No bo z racji lat poprzednich i opieką nad moimi jeszcze małymi wtedy dziećmi, no to w ogóle ciężki czas taki, koniec sierpnia, początek września to jest dla każdej mamy ciężki czas.
Mhm. No oczywiście.
Ale teraz już te dzieci są na tyle duże, że można się poczuć znowu młodo i wkroczyć jako widz w ten teatralny świat. Nie spodziewałam się, będąc tam na górze, w tym Domu Kultury, że z takiej sztuki, no takiej złapanki, że tak się wyrażę, bo to tak można nazwać, przecież nie było naboru.
Mhm. Mówimy te ileś tam x lat temu w Bramie Bolińskiej.
Tak, 20, tak, ten pierwszy, że zrodzi się coś takiego, czym można się pochwalić na cały świat.
Mhm. No ale to, co tutaj owijać, Kamila? No to jest wielka praca Daniela Jacewicza i ludzi związanych z tym teatrem, z tym stowarzyszeniem, bo tych ludzi przewinęło się wiele. No to mój przykład. Ja zaczynałem z teatrem, potem wyjechałem, wróciłem do Goleniowa i dalej funkcjonuję z teatrem, w teatrze, dookoła teatru. No to już jest część jakby mojego życia.
No śmiało możesz powiedzieć, że czuję tę robotę.
I no czuję tę robotę, oczywiście, czuję tę robotę.
<laughs>
I tak to jest, no ludzie się przewijają, ludzie mają różne sytuacje życiowe, różne cele życiowe, przychodzą, odchodzą, są nowi. To jest jak najbardziej naturalne. Tylko ja nie wiem, ile to by było, nie wiem, czy Setek tysięcy osób, które tak naprawdę przewinęły się przez nasz goleniowski teatr.
Tak, bo to jest nasz goleniowski teatr, z którego możemy być dumni, przecież w Goleniowie naprawdę mamy teatr, taki teatr, który tworzy swoje dzieła.
Tak. I to jeszcze tworzy swoje dzieła, tworzy swoją jakość, jest rozpoznawany w całej Europie i na świecie.
To jest marka.
To jest już marka, tak, to już jest od lat marka.
Grzegorz, ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie i rozmowę, a Państwa zapraszamy do śledzenia tego, co jest przygotowane na 25. urodziny Bramatu. Dzięki.
Również pięknie dziękuję za zaproszenie i serdecznie zapraszamy na Bramat.
Do zobaczenia na trasie.
Do zobaczenia. <laughs>